Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Kochani, Megalinie, Big Cash I Love, mega pensja, dużo szczęścia, masa kasy i lucky koniczynka, czyli 2, 3, 4, 50 zł wkładu. Dziabiemy, nie? Dziabiemy, co będziemy dużo gadać. Dziabiemy. Zaczniemy sobie od konieczynki, w której tak naprawdę szukamy biedroneczki i patrzymy. A mamy wiśnie, palma, motylek, słoneczko, żółwik, nutka, winogrono, klucz, wszystko na czerwono, zobaczcie, ale żadnej biedry. <laughs> Prawie wszystko na czerwono. I cytrynka na końcu. Sprawdźmy tylko kontrolne. O, pewnie będą tu, tak, B, B, Q, A, czyli pudło po lottowemu. Teraz masa kasy. Tutaj jeszcze nie trafiłam nigdy na tą, jak to się mówi, na ten safe. No i teraz też nie trafiłam, dali nam wiśnie. Drapka z numerem 50, czyli ostatnia z paczki. 8, 11, 20 i 26. Szukamy. Mamy 20. Wow, wow, wow. Pięknie, wygrana. 31, 23. To nie będziemy na 0. 17. 11, druga wygrana. Pięknie. Jedyneczka. 22. 24. Szósteczka i ósemeczka, trzecia wygrana. No pięknie. Może być 15 zł. Mamy piąteczkę. Kolejna wygrana ósemeczka. Mamy piąteczkę i jeszcze jedna 11. Mamy piąteczkę, czyli mamy, kochani, 15 zł. No to już jest wygrana zdrapka. To nie jest zwrot. Dobra, pięknie. 15 zł. Bingo. Dużo szczęścia. Tu można znaleźć plik i wygrywające liczby, a mamy 6, 19, 4, i 37. I co mamy? Jedyneczkę, 47 drapeczka z paczki, 30, 7 obok, 17, 12, 35, trójeczka oboczek, 14, 18 obok i 34. Tutaj już nie ma. Nie ma nic, dobra. Teraz mega, nie, ekstra pensja. Ekstra pensja, kochani, za 5 zł. Zdrapka z 45 numerem. I szukamy 11, 24, 30 i 16. A mamy 32, 14, 17 oboczek, dziewiąteczka, 27, 16 mamy wygraną. O, jak miło. Pensja 18, 19 i 12 obok. Pod szesnastką mamy 10 zł. No to też wygrana, nie zwrot. Fajnie. Kontrolne mamy EE. No i świetnie, piąteczki się ładnie spisały. Teraz, kochani, I love big cash. Tutaj musimy znaleźć cash albo monety, albo wygrywającą liczbę. 54, 45, 29, 43 i 17, 31, 19, 13, 36, 16. Dalej lecimy. 14 nie ma. 22, 27, 23, 15, 18 obok, 26, 58, 21, 59 i ostatni rząd 47, 53 oboczek, 12, 52 i ostatnia liczba to 51. No, słabiutko. Gdzieś tu powinno być. O, jest FS. Także ta zadyszka się nie poszczęściła. No i kochani, mega linię z numerem 9. Lecimy. Troszeczkę jeszcze przybliżę i smarujemy. Diament. Diament jest. Mamy diamencik. Dwa tylko. Kolejny symbol to winogrono. Winogronko jest. Kolejne. Tu mamy. Mamy winogronka. Dobra, co teraz? Łódź. Tu nie ma, a tu jeszcze diament był, już gubię, no. Łódź szukamy. Nie widzę łodzi nigdzie. Dobra, co teraz? Moneta. Mamy monetę. Jest kolejna. Mamy monety. No tych monet nam troszeczkę dali. I tu mamy, i tu mamy. Dobra, monety fajnie. Czy wszystkie? Tak. Serduszko było. Jest. O proszę, tutaj aż dwa. Ok, mamy serduszka. Wszystkie chyba. Dalej popcorn. Tu są lody, a my popcornu szukamy. Mamy popcorn. Nie ma już. Mamy naszyjnik. Czy jest? Nie dali naszyjnika.
Prezent, prezent mamy. Kolejny prezencik. Leci kolejny i kolejny. No prezentów też dali. Zobaczymy, czy dadzą prezent w postaci linii. Dobrze, no to teraz liść. Tu nie ma, tu mamy listek. Jest kolejny. Koniec. Koniec liści. No to teraz flaming. Mamy flaminga tu. Kolejny flaming i następny. Mamy flamingi. I mamy tu. Dobrze. Co teraz? Kości. Kości mamy. Kości, kości. Tu są kosteczki. Lecimy dalej. Dzwon. Dzwon. Dzwon, dzwon. Nie ma. Uuu. No to podkowa. Podkowy też nie ma, to nie będę Wam tu majtać, chyba że ją znajdziemy gdzieś po drodze. Korona. Korony też nie ma. Uuu. Kłódkę dali. Kłódkę gdzieś widziałam. Mamy kłódkę. Tu jest kłódka. I tu jest. Dobra. Wiśnie. Wiśnie, wiśnie. Mamy wisienki. I tu są. No to teraz cytryna. Cytrynka jest. A wisienki jeszcze były. I to tyle cytrynek. Dalej. Pierścionek. Pierścionek mamy.
Lecimy dalej. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Kolejna gwiazdeczka. I mamy gwiazdeczkę. Żółw. Żółwik mamy. Jeszcze gdzieś. Nie ma, tylko jeden. Teraz lody. Lody mamy. Mamy tutaj. Tu są lody. Tu mamy. No lodów też trochę dali. Mamy lody. Co dalej? Słońce. Słoneczko jest tu. Mamy słoneczko. Ok, dalej. Kolejny symbol to piórko. Piórko, piórko mamy tu. Mamy tutaj. Dobra, dalej. Kokos. Kokosy też widziałam. Mamy. Kokos jest. Tu mamy kokos. I na dole. Oj, chyba będzie pusta. Szkoda. Piłki na pewno nie ma. Rower. Oj, rowerka też nie widziałam. Uuu, nie ma ani tego, ale znalazłam lody jeszcze. A piłka jest. O, piłka jest, dobra. Mamy piłkę. To jeszcze zobaczmy, rowerka na pewno nie ma. Przedostatni symbol zegar. Mamy zegar. I mamy zegar tu. I ostatni symbol to arbuz. Arbuza też chyba nie było. No, nie ma. Szkoda, kochani. Jeszcze bonus może nas uratować. Tak, uratowała nas świnka. Brzydka świnka. Dobra, sprawdźmy sobie tylko kontrolne OE. Także, kochani, śmieci dużo. 30, 40 i 50. Na 50 zł wygrały dwie zdrapki. Ta dała 10, ta dała 15, 25 zł. Połowa nam się zwróciła, kochani. Dzięki dwóm zdrapeczkom. Ja, kochani, się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, miłego drapania, miłego oglądania i do usłyszenia. Buziaczki. Pa!